Witam ponownie. Tym razem w piątym odcinku? Tak, chyba. No. Zresztą, czy to jest, ma jakieś znaczenie? Ważne, który level. A level będzie napisany... Yy, no. No, w tytule, no. Mam nadzieję, że nam pójdzie o wiele lepiej niż ostatnio, chociaż tak naprawdę nagrywam ten odcinek tuż po ostatnim. Więc... Cóż. A. No bo bryk... <laughs> Nie, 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 nie. No już, brykaj sobie tam na lewo. Koleś. Okej. Teraz Lomax, liczę na ciebie. I się przeliczyłam. Come on. Za naród. Za lemingi. Za trole i te inne. Z... Da. Mamy cię. Mamy cię. Ojej, ojej. Dobrze. Okej. Wspaniale. Mam nadzieję, że tu nie będzie kamie- kamulców, kamieni i takich tam. I bomb z nieba. Dziękuję. Piękna czapka z czerwonym dzyndzelkiem. Mhm. Skacz, skacz. Thank you. Umrzyj. Okej. Nie, jeszcze latać nie umiemy. Mm. Śmieszny dźwięk. Troszkę. Tak. Mm-hmm. Wiem, że to powinienem jakoś inaczej zrobić, ale co mnie tam. Chodź tu. Yeah. Coś tam jest? A tu? Nic szczególnego. Motylki. Mm-hmm. Och. I nie spadnij, tylko nie rób gwałtownych ruchów. Jesus! O, nie! Żyję. Mam się dobrze. Cieszy mnie to. Może sobie poczekam teraz, jak ten... Teraz muszę trochę poczekać. Chwilunię. Jest! Dobrze. No, brykaj. Piękniusiu.
Hmm. No tak, tak, tak. Gdzie, Gdzie ty się ślizgasz? Gdzie ci się tak śpiesz? O nie, więcej tego nas czeka. O, proszę bardzo. Dziękuję za czwartą czapkę, trzecią. Nie wiem. Liczyć nie umiem, przepraszam bardzo. A, umiem, ale nie tak, o. Nieważne. Ważne, że jest checkpoint. Wszyscy zadowoleni będą, jak pokonam ten level. Jak przejdę przez to coś tam i zabraknie mi mocy chwytu. Mocy chwytu, no. Yippee! Kwiatek. Drugi kwiatek, trzy mostek. Idziemy. Jakie trzy D efekty. O, małe kwiaty. Nie lubię małych kwiatów. O, o mój Boże. Nie. Dobrze. Nie. Ty idziesz? A. W porządku. Um, nie do końca. Okej. Cóż, cóż ja tu wyczułam? Wiedziałam! Pieniądze są ważniejsze niż życie. W tej grze? I w kilku innych. O, jak miło z twojej strony. Eee, już nie musicie. Ja już sobie pójdę sama. O! No, no, no. Co ja wam zrobiłam? Teraz ja nie wiem, gdzie mam iść. A, tam mam iść. Rozbieg, skacz i... Tu, tu sobie jaja robicie. Okej, okej, okej. Yes! Level complete! I co? I wszystko w porządku. Chyba nas czeka zaraz koniec tego świata i epicka walka z latającym statkiem, o ile pamiętam. Zobaczymy. Czy jeszcze jeden level? Tak, jeszcze jeden. O nie! Nie lubię tego. Zbytnio. Już lepsze to niż bańki, bo tutaj nawet jak spadniemy, to się nie utopimy. O! Jej! Nie poszło tak źle, jak myślałam. A to jest bardzo dobre. Okej. Dziękuję. Ech, nie, nie możemy. <laughs> Wow. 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 Mi się zakręciło w głowie na jego miejscu. Na szczęście nie jestem nim. No i tak, prosto w beczkę.
<laughs> Double kill. O, checkpoint, nie zauważyłam ciebie. Nie, co mi to pomaga. Okej. Nie. You sneaky bastard. Gałąź. Skrzynka, beczka, czapka, kociołek, beczka, skrzynka, magiczna skrzynka. Wow. Wow. Jej. I dziękuję. I tutaj mamy... O, właśnie, o tym ja mówiłam. Od nas nie zależy, to musi jeden z tych kolesi trafić w ten kamień. No dobrze, ważne, że ja żyję. Mm, trochę bez muzyki, nie ma takiego klimatu, ale co ja patrzę. Muzyka jest po prostu za głośna. Ugh. O właśnie. Yeah. Po co tyle tych szpikulców? Strzelaj! Może trafisz. Ja ci nie życzę, żebyś trafił. Nie, wcale. Traf w to! Nie w to! Kurde. To chyba będziemy walczyć dopóty e, trzy razy go nie trafię, albo dwa razy, nie wiem. Mam nadzieję, że jeszcze jeden raz wystarczy, bo po prostu nie za bardzo ode mnie to zależy. Jak widzicie, level jest pętlą. Jeśli tak można nazwać to. Będę z nim tak sobie walczyć, aż <clears throat> buchnie. No dajesz, ten kamień. Dobrze! Jej! Uuu, jaka muzyczka. Nie było tego wcześniej. No to tak właśnie kończymy level pierwszy. I wkraczamy w mroczny las, gdzie ja zawitam w następnym odcinku, a tutaj już się z wami żegnam. Więc do widzenia Państwu i miłego dnia, albo wieczoru, nie wiem. <laughs> Okej.